I teraz zastanówcie się, bo wydaje mi się, przynajmniej ja na pewno, ja uważam, że jakby nie ma osoby idealnej, że my jesteśmy w ciągłym procesie. Też to jest lekcja dla nas, żeby potrafić zauważać, kiedy my zawstydzamy. Bo my też będziemy zawstydzać. My też będziemy czasami powiemy coś takiego uszczypliwego, żeby komuś, wiecie, zepsuć radość z tego, nie? Albo coś nas oburzy, nie? I powiemy, hej, słuchajcie, to może być na przykład, no jak ty masz nie chodzić na terapię? <laughs> Nie? Jakby, ludzie są na terapię, to mi się wydaje, że są jacyś w ogóle, nie chodzą na terapię, to są jacyś w ogóle jacyś gorsi, nie? Jakby w nas będzie bardzo dużo takich mechanizmów, one wszystkie będą trochę o tym samym. My nie wiemy, jak sobie z tym radzić, albo mamy jakąś tam strukturę, która jest teraz challenge'owana. Ona czasami może być właśnie zgodna z naszymi wartościami i mówimy, hej, dobra, to nam się nie podobało, nie? Na przykład teraz ty mnie atakujesz. Nie powinno się tak robić. To jest i jakby tutaj chcemy zawstydzić, dlatego, bo chcemy kogoś skierować do samorefleksji, nie chcemy za to. Albo po prostu zgłaszając na przykład granicę, go nie chcąc zawstydziliśmy, ale będziemy też manipulować. Będziemy próbowali zawstydzić kogoś, żeby ten ktoś nas nie challenge'ował. Dlaczego o tym mówię? To też jest trudne, to jest ostatnia trudna rzecz, ale to jest ważne, żeby zdać sobie sprawę, że możemy się uczyć. Możemy to zauważyć, możemy powiedzieć, uff, już co, chciałam pogadać, to nie było w porządku z mojej strony, nie? No i jeżeli jakby przepraszamy, no to prawdziwe przeprosiny to jest jakby przyjęcie tej odpowiedzialności, tak? Hej, sorry, zrobiłam to, powiedzenie, co zrobiłam. Wyobrażam sobie zempatyzowanie, wyobrażam sobie, że to mogło takie, nie wiem, mogłeś się poczuć w tym odrzucony, to jakby to nie było w porządku. I zaproponować, hej, wiesz co, co mogę zrobić teraz, żeby Ci pomóc, nie? Czyli zaproponować jakieś rozwiązania. To są takie <laughs> prawdziwe przeprosiny. Jeżeli my będziemy mieli trochę wglądu w to, czemu zawstydzają nas inni, będziemy zauważać, czemu my zawstydzamy innych, to ten wstyd też będzie dla nas mniej zagrażający. To będziemy też mieli świadomość tego, że ktoś się może bać, może coś zrobić, ale zaczął podejmować decyzję, kiedy był we wstydzie, wy już wiecie, żeby tego nie robić, palnął coś, no i mógł po prostu popełnić błąd. Tak? Także ja nie uważam, że każdy, kto popełnia jakikolwiek błąd i stosuje cokolwiek, co jest nieetyczne, po prostu trzeba rozstawać się i zostawiać. Owszem, jest bardzo dużo dysfunkcyjnych przestrzeni, z których trzeba się odsunąć, natomiast są też miejsca, po pierwsze, takie jak praca, gdzie czasami po prostu ta praca jest na tyle wartościowa, że my nie chcemy po prostu stamtąd odchodzić i nie musimy przy jakiejś tam niewygodzie od razu z tego uciekać, możemy sobie szukać różnych rozwiązań. A czasami jest po prostu tak, że ludzie się mylą. Nie? Więc też zachęcam do tego, żeby nie być radykalnym w tych kwestiach, eksplorować, szukać i uwierzcie mi, z każdej sytuacji w Was jest rozwiązanie dla Was. Jest na 100%, ale ja Wam nie będę go mówić, <laughs> to jest masa niuansów, ale odpowiedzi są u Was, w Waszym ciele i uwierzcie mi, jak przepuścicie ten wstyd, jak pozwolicie, to tam się pojawi odpowiedź. It will unfold. Pojawi się tam odpowiedź. Ok.
Więc proponuję podsumowanie, ale podsumowanie trochę bardziej ogólne niż wstyd. Pierwsze, co bym chciała, żebyście sobie zapamiętali, to to, że każda emocja jest nam potrzebna. Ok? Każda. Emocje są dla nas informacją. Jak reagujemy na świat wewnętrzny i zewnętrzny. Czyli ojejku, teraz nie wiem, co to się dzieje. Dobra, to jest informacja. Ja uwielbiam słowo informacja. Jeżeli nie wiem, co zrobić, dobra, nie mam wystarczająco dużo informacji. Emocja jest informacją. Ok? Każda emocja, którą czujecie, jest prawdziwa. Co to znaczy? To znaczy, że ja to czuję, więc nie mówię sobie, o nie, nie wiem, na przykład, słuchajcie, ktoś mi się oświadczył, a ja czuję strach. Nie, niemożliwe, po oświadczynach powinna być szczęśliwa. Nie, czuję strach. To, co czujecie, jest prawdziwe. To się może z wielu powodów, może Wam nie pasować, możecie nie lubić tego, że tak reagujecie. Okej, ale zakładamy, że wszystko, co czujemy, jest prawdziwe i jest informacją. Okej? I teraz kolejna rzecz, ostatnia, reagujemy na świat w taki sposób, w jaki nasza konstrukcja psychofizyczna na ten moment nam pozwala. Co to oznacza? Możemy się uczyć, możemy wyciągać wnioski. Nasz stan, choćbyśmy byli największym dupkiem lub dupkinią, bardzo lubię w ogóle feminatyw od tego, <laughs> który wymyśliłam teraz, to jak się zachowujemy nie jest naszą winą, ale jest naszą odpowiedzialnością. Tak? Czyli to, jak zostaliśmy uwarunkowani przez naszą przeszłość, przez świat, przez kulturę, to po prostu jakby, no, <laughs> to się wydarzyło, tak? Nie zawsze mieliśmy na to wpływ. Ale to jest nasza odpowiedzialność, żebyśmy powiedzieli, okej, dobra, to jest moje. Nie? To trzeba sobie zapamiętać, nam naprawdę pomaga. Westchnijmy sobie, słuchajcie. <laughs> <laughs> Tak. Za chwileczkę jeszcze westchnijmy sobie. I ja bym chciała, żebyście wynieśli z tego, że udawanie bycia kimś, kim nie jesteście, udawanie bycia kimś, kim nie jesteście, również wkładacie zasoby. To jest męczące. I mimo trudności, z jaką wiąże się decyzja o byciu autentycznym, czyli poznaniu siebie i wniesieniu tego przed siebie, mimo tej trudności razem z tym procesem pojawia się też niesamowita ulga. I ja bym bardzo życzyła, żeby każdy wierzył w to, że ta ulga tam jest. <laughs> I żeby próbował po tą ulgę sięgnąć i uważał, że na tą ulgę zasługuje. Jeżeli nie będziemy sprawdzać tego, jak reagujemy i testować różnych metod na reagowanie na swoje zachowania, to się po prostu nigdy nie dowiemy. <laughs> Więc kiedy był ostatni raz, żeby coś zmienić? No wtedy, kiedy to zrobiliśmy. A kiedy jest drugi najlepszy czas? Dzisiaj, nie? Jakby po prostu warto jest założyć, że się jest tym podróżnikiem. I pamiętajcie, że obnażając ten wstyd, czyli tą swoją słabość, tą swoją nieidealność, te swoje pomyłki, możemy też zobaczyć, jak reagują osoby po drugiej stronie, co jest również informacją.
Czyli może te osoby nie są gotowe na to, może nie są tym zainteresowane, co też jest fajną informacją i na pewno lepiej ją mieć niż nie mieć, a może te relacje nie są po prostu, wiecie, zgodne z moimi wartościami czy potrzebami, a może dostaniemy przyjęcie. Może się okaże, że ten strach to jest coś, co było w nas i po wniesieniu zaczynamy być pełniejsi. Czujemy się swobodnie. Może ktoś powie, że hej, ja też potrzebuję dużo przytulania. A może okaże się, że wszyscy powiedzą, ej, właściwie my nie chcemy zostawać po godzinach, dobrze, że to wnosisz. Nie trzeba być aktywistą, ale <laughs> czasami jak się coś powie, się okaże nagle, że coś się zaczyna zmieniać. A może się okaże, że możecie się we dwójkę z moją przyjaciółką, mogłam się posmucić nad tym zbitym wazonem, czy tam tym zbitym talerzykiem, pomarudzić na to, że każdy z nas miał zły dzień, jeszcze tak się przestresowałyśmy, wybrać jakiś nowy talerzyk albo machnąć na to ręką i mieć doświadczenie, które nas zbliża. I tak za każdym lękiem, który będziecie przeżywać, za każdym wstydem będzie się krył jakiś potencjał i jakaś potrzeba. Właściwie za każdym lękiem jest potrzeba. Zobaczcie, jak ja powiem, czego ja się boję. Boję się, że mój partner mnie zostawi. To znaczy, jaka jest potrzeba? No chciałam, żeby ze mną został, tak? Boję się, że jak to powiem, to ktoś mnie zawstydzi. Chciałabym być przyjęta, tak? Czyli możemy, zobaczcie, tam jest naprawdę tyle informacji. Te podpowiedzi są w nas, wy je już macie, tak? No i słuchajcie, będziemy mieli jeszcze dosłownie, tak żeby to było półtorej godziny, więc <laughs> będziemy mieli trochę czasu na pytania. Ja Was zachęcę teraz do takiej mikrocelebracji tego, że wzięliście udział, bo naprawdę to był trudny webinar i przeżywaliśmy trudne uczucia, nawet mówienie czasem o niektórych uczuciach jest trudne. Więc zaproponuję, żeby teraz każdy z Was wziął sobie jedną rzecz, którą wziął z tego webinaru. Jedną, może być więcej, ale naprawdę wystarczy jedna. Nawet jak to jest fajnie, że przyszłam. Nie mam pojęcia, o czym ona mówi. <laughs> Więc jakby można to. I weźcie sobie, dajcie za to wdzięczność. Weź w jakiś sposób, możecie teraz, ja zachęcam do tego, dać sobie jakiś rodzaj dotyku, może chcecie poklepać po głowie, może chcecie dotknąć brzuch, może chcecie sobie potrzeć ręce, może jest coś, czego wasze ciało teraz potrzebuje, co możecie sobie zaoferować, powiedzieć, no okej, <laughs> to było trudne, dobra robota. Dlatego, bo jak wiemy, potrzebujemy tej radości, żeby mieć odwagę wrócić do tego cyklu. Więc dzięki, że jestem tutaj dla siebie. Ja, jeżeli chodzi o rzeczy, które proponuję od siebie, jest bardzo dużo książek, jest bardzo dużo treści, które naprawdę mogą Wam pomóc w nawigowaniu w emocjach. Ja prowadzę coś, co się nazywa wewnętrzne opowieści, kolejne będą w przyszłą środę i odbywają się regularnie co 2 tygodnie. Wrzucam je na swojego Facebooka. Te wewnętrzne opowieści to jest taka trochę świadome śnienie, coś takiego, tam się uczymy czuć w ciele i nazywać te rzeczy metaforą. Bardzo ciekawe zajęcia, zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę, mamy małą kameralną grupę, ale można do niej dołączać. Możecie też zobaczyć na Spotify'u są takie medytacje za darmo udostępnione i mam nadzieję, że nagram więcej, jak będę miała chwilę, które pozwalają w świecie wyobraźni, czyli świecie wolnym od oceny i takich słów jak wstyd, które jak wiemy są już jakoś skonotowane kulturowo, bez tego dowiedzieć się, co czujemy wewnątrz, więc zachęcam Was do tego. Może taka metoda Wam odpowiada. No i co? I jak Wam było? <laughs>